It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present.
Siemanko.
Siemanko, witajcie. Postanowiliśmy nagrać dzisiaj po prostu, bo no nie nagrywamy ostatnio za dużo, a to z tego względu, że nie ma czasu.
Uważaj, krawężnik. Nie ma czasu, wiecie, przygotowania też trochę do świąt. Ja wczoraj robiłam sesje świąteczne, także też nie mieliśmy tam czasu gdzieś pojechać. Dzisiaj wstaliśmy dosyć późno, więc też jakoś coś nie wypaliło, nie, Luki?
Lubicie tak jak my kawkę z Orlenu, no jak dla nas to jest sztos.
Nasza ulubiona.
Najlepsza kawa chyba nawet w restauracjach takiej nie dają, moim zdaniem.
Tak, ja <laughs> też lubię ją najbardziej.
Jest sztosikiem.
Tak. A wiecie, że teraz wygraliśmy też w konkursie Orlenu i mieliśmy 8, wygraliśmy, bo wygrałam ja i Łukasz, więc wygraliśmy 8 kaw, pół na pół mielona i ziarnista.
W Stop Cafe, tak, był na Instagramie konkurs. Ziarnista i jest, no też jest dobra i nie jest droga, naprawdę, nie?
No, nie jest droga.
Co, no jest taka akcja, że jeżeli nagrywamy, no to już się stało takim jakimś może małym uzależnieniem. Sorry, że tak trzęsie, ale tak to jest, no. I no postanowiliśmy coś nagrać, odezwać się do was, bo się stęskniliśmy też za wami i za tym wszystkim. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich, którzy nas oglądają regularnie.
Tak, pozdrawiamy.
Doceniamy to, że jesteście z nami. Pozdrawiamy wszystkich, którzy wzięli udział też w konkursie i na pewno będą następne.
No będą za jakiś czas. Może jak wybije nam 1000 subskrypcji, zobaczymy. A jesteśmy bliscy.
Właśnie, no już tak, mamy 930 subskrypcji, też dziękujemy wszystkim subskrybentom. No i wrzućcie tego suba zawsze dla nas. Dzisiaj wybraliśmy się po prostu na spacer po Barczewie. Lubimy nasze miasteczko, kochamy nasze miasteczko.
Patrz przed siebie, bo...
Ktoś może powiedzieć, że o, taka pipidówka, coś, ale
Ale my tu lubimy mieszkać, wiecie, to jest spokojnie, my jakiś...
tak, tu my mieszkamy na obrzeżach Barczewa, gdzie jest jak na wiosce tak naprawdę.
Tak.
Mamy ciszę, spokój, fajnych, tak, mamy fajnych sąsiadów, pozdrawiamy sąsiadów.
W bloku się wszyscy znamy, wszyscy się lubimy, także też jest fajnie. Tak.
No i co, no. Idziemy, zaraz wam pokażemy kawałek Barczewa.
Tam widzicie w oddali bloczki, to jest Zielone Wzgórze tutaj w Barczewie. I nie wiem, czy słyszeliście.
Wczoraj była akcja, Onety pisały wszystko tam, że znaleźli niewybuch, nie?
Tak. W wiadomościach też.
Kawałek w ogóle tutaj obwodnicy zamknięto.
Tak, tutaj jest droga.
Tu jest DK16, droga krajowa 16.
I też zamknęli kawałek drogi, była nieprzejezdna, bo była ewakuacja w ogóle mieszkańców, wiecie, z domów. Kilka godzin to trwało, ale wszystko poszło pomyślnie.
Tak, musieliśmy o tym wspomnieć, bo wiecie, no, była sensacja taka na całe Barczewo, no nie?
Tak.
W ogóle i no krajowa akcja, że tak powiem.
<laughs> Wiecie, Barczewo jest malutkie, więc każde takie wydarzenie to jest jakąś tam sensacją, nie?
No dokładnie.
My teraz idziemy do Grzecha, pozdro Grzechu. Idziemy mu zanieść ostre sosy, bo on lubi sosy, a my no jakoś nie korzystamy z nich, więc postanowiliśmy mu je przekazać, że tak powiem.
Podarować. <laughs>
I Grzechu dzięki za oglądanie, bo wiemy, że oglądasz, jesteś stałym naszym widzem, o tak.
Tak. <laughs> Doszliśmy do Wróćkowa.
<laughs>
Idziemy do Grześka, dać mu te sosy.
Tak, i będziemy organizować święto, już powoli się szykujemy.
No. A mnie to tak mega cieszy, bo ja tak kocham po prostu święta.
No ja lubię też gotować, nie? I będzie pasztecik w moim wykonaniu. Receptura tego pasztetu wędruje z pokolenia na pokolenie w mojej rodzinie i jest bardzo dobry moim zdaniem zresztą.
Jest przepyszny.
I zawsze na grubo smaruję go tym chrzanem, nie? Po prostu
I z sałatką jarzynową.
mielony 3 razy mięsko. No pyszne. No i co? Będzie bigosik, będzie jakiś...
Ale wieje.
Mamy pstrąga, to go upieczemy, czy coś tam zrobimy. Co zrobimy jeszcze?
Rybę po grecku, pierogi robi mama i śledzie.
No.
I co, pasztet, tak?
No bigosik wiadomo, no takie sałatka jarzynowa.
Takie, wiecie, tradycyjne potrawy. Także szykujemy się już powoli. Ja w tygodniu już zrobię w ogóle bigos i go zawekuję, żeby potem było, wiecie, tylko ciach do gara i odgrzejemy.
Tylko będzie
Grześka chyba nie ma, więc zostawiamy mu sosy pod drzwiami. Ciach. I lecimy.
tutaj na tej ulicy parę lat temu była kręcona reklama piwa Tyskie. Nie wiem, musimy znaleźć, nie? Może w linku zrzucimy, może jest na YouTubie, ale nie wiem tego, czy jest.
Ale i tutaj, wiecie, jeszcze kawałeczek dobudowali, tak jakby takiej, tak, atrapy.
Do tej kamienicy, tak.
Tutaj tą uliczką właśnie, o tutaj szli. No fajnie to wygląda, naprawdę, ekstra.
No. No, fajnie ta reklama wygląda, szczerze, no.
Żałuję, że wtedy akurat nie nagraliśmy tego. Znaczy wtedy w ogóle nie nagrywaliśmy, więc wiecie.
No. Jeszcze nie nagrywaliśmy.
Ale nawet zdjęć żadnych nie mam z tego momentu.
<laughs> Ale jest klimat, naprawdę, no.
Jest klimacik, no. Fajne.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay.
Pięknie przystrojone Barczewo. Klimacik jest, szkoda, że nie ma śniegu, ale wiecie, no co na co tu liczyć, nie?
Szkoda, no. O Jezu, zasłoniło mnie.
Teraz. <laughs>
Ale wiecie co, zawsze pamiętam w poprzednich latach na przykład było dużo więcej lampek. Takie są tam drzewka z tyłu, nie widać teraz tego. Zawsze były przystrojone i tam więcej w parku też było.
Ale ładnie jest. Ładnie jest, ładnie jest, nie?
Ładnie jest, ogólnie ładnie. A chciałabym powiedzieć, że ja w ogóle <laughs> kocham światełka. Jestem jak Griswold z tego filmu.
<laughs> No.
Z chęcią bym przystroiła po prostu wszystko. No uwielbiam, wtedy czuję taki właśnie klimacik świąt. A Łukasz się zawsze ze mnie brechta, że wszędzie.
No mi się właśnie zawsze przypomina ta scena z Griswoldów, jak on tam to odpala, tych poplątane te lampki i tego, nie?
No. No i moment podłączania, włączania tego.
No, no.
I nie ma, i nie działa.
<laughs> I nie działa. Ciekawe, czy ten tutaj burmistrz tak samo ma, że ten, że odpalił, ma przycisk jakiś w gabinecie jeden i buf, odpalamy, nie?
<laughs> No. Tak.
<laughs> No.
Idziemy się jeszcze, przyjdziemy, zobaczymy, a może idziemy teraz, pokażemy wam jeszcze park nowy.
Park nowy, no.
Też bardzo fajnie wygląda i ładnie jest oświetlony, także.
Bardzo fajnie. Nad rzeczką, nad Pisą, super, no.
A Łukasz w ogóle wcześniej <laughs> nagraliśmy i musieliśmy skasować, bo powiedział, że nad Łyną, nie?
No, ja nie wiem, gdzieś tam się zamotałem.
Się pomylił. No, także idziemy i zaraz wam pokażemy.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay.
Jak widzicie, mamy już choinkę ubraną, ale sztuczną. Zawsze co roku mamy żywą, ale z racji tego, że robiłam właśnie sesję, to musiałam na szybkości ogarnąć <laughs> jakąś choinkę, bo nie chciałam kupować jeszcze żywej, bo wiem, że nie dotrwa po prostu do świąt. Także Łukasz pożyczył z pracy swojej i ubraliśmy, znaczy ja ubrałam. No i zaczęliśmy też sezon na świeczki. Już tam się pali jedna. Wczoraj w ogóle wszystkie tutaj jeszcze mam pełno tych świeczników.
W Kejmacie wczoraj kupiliśmy.
Tak, w TK Maxie kupiliśmy, ale powiem wam, że w ogóle nie pachnie. Niby miał być to jakiś zapach świąteczny, ale czujesz coś w ogóle, Luki? Ja w ogóle nie czułam wczoraj.
Nie, nie bardzo.
Także zaczęliśmy też sezon na świece. Tu zrobiłam taki świecznik swój. Poczekajcie, zapalę światło, to będzie widać. O, nie.
Nie za jasno teraz?
O, tak wygląda. Potem jak odpalę, ale to już na święta już nie będę <laughs> teraz palić tego, to zobaczycie. Tu jakby ktoś chciał polepić pierogi, <laughs> Boże, polepić pierniki, to zapraszam. Nie, to wczoraj była sceneria do zdjęć. Jeżeli ktoś chce jeszcze na zdjęcie się zapisać, to zapraszam. W tym tygodniu mogę jeszcze ogarnąć jakieś sesje. A tutaj kupiłam Borysowi ostatnio w Tigerze taki kalendarz adwentowy, który samemu trzeba zapełnić. Że Boro, wiem, że jest duży, ma już 14 lat, ale jakoś lubię mu <laughs> sprawiać przyjemność i po prostu sama lubię kalendarze, więc <laughs> Łukasz się brechta.
<laughs> Więc mu kupiłam. A tu wam pokażę, jak wyglądał pokój do zdjęć. O, coś takiego, nie? Mówię, jeżeli ktoś jeszcze chce, to zapraszam. Myślę, że przez ten tydzień właśnie jeszcze to zostawię. A już później <laughs> będę się zajmowała przygotowaniem do świąt, także już później raczej nie będę robiła. I tak w ogóle miałam nie robić, ale koleżanka mnie tutaj namówiła. I ostatnio zrobiłam też małą makramkę, swoją pierwszą. Taką na choinkę na cynamonie. No jeszcze muszę kilka zrobić i powiesić na naszą choinę, bo tak ogólnie to nie wiem właśnie, czy będziemy zostawiać tą sztuczną, bo nie lubimy ogólnie sztucznych, zawsze, zawsze mamy żywą, ale nie wiem, czy mi się chce <laughs> drugi raz ubierać. Z chęcią bym zostawiła to na dłużej, tą dekorację, chyba ją zostawię. Mam nadzieję, że Łukaszowi nie będą przeszkadzać te prezenty, bo on zawsze, wiecie, pije herbatę w nocy i musi mieć tam miejscówę na herbatę, ale miejsce ma, więc może zostawimy to. A my odtajamy po tym spacerze, pomimo tego, że nie było mrozu, to czuję normalnie, jak mnie pieką i swędzą uda, tak jak kiedyś za dzieciaka chodziło się na górkę na sanki. Pamiętacie? <laughs> To było fajne, to jest fajne wspomnienie. Szkoda, że teraz dzieci to śnieg mogą zobaczyć tylko w górach, bo jest go tak mało.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay.